Siemaneczko, witam Was serdecznie. W dzisiejszym dniu mamy czwartek, czwartunio. Cóż można byłoby to powiedzieć? Druga pięćdziesiąt siedem. Uruchomiliśmy tacho. No i najlepsze jest w tym wszystkim, że gościu ma na nas wyjebane, żeby stąd odjechać, bo on pauzę robi. Polak! Bo kto by inaczej? Mają na nas wysrane, że tak powiem. On mu stwierdził, że musi pauzę robić, a ja mówię, że ja muszę wyjechać. I się przed ryjem nie staje typowo. No. Jestem za, z, e, ciekaw, kiedy kurwa wpadnie na genialny pomysł, żeby odjechać. Masakra to jest jakaś. E, do celu mamy dwieście pięćdziesiąt cztery kilometry, trzy i pół godziny, szósta trzydzieści będziemy, ale jeśli kurwa ten zjeb robi pauzę, bo nie wiem właśnie e, kiedy on stanął, bo ja, ja jak firany od, od, od kurde odsłoniłem, to dopiero zobaczyłem, zrobiłem obchód, odpaliłem auto, uruchomiłem, odczekałem dwie minuty na młotkach, poszłem do niego, mówię, żeby odjechał, bo będę wyjeżdżał, on mówi, że pauzę robi. Ale nie, nie, nie dowiedziałem się, ile tej pauzy, co, jak, nie mam pojęcia. Obok mnie Litwin też będzie chciał wyjeżdżać, zapewne za chwilę. Więc y, jesteśmy już w plecy, że tak powiem, pięć minut, bo jest trzecia. Masakra. Co tu się, kurde, moi drodzy, dzieje? Koło mnie stoi Litwin. E, Polak e, mówi do mnie, że on cofnie, mówi, nie ma problemu, ale Litwin mu nie chciał, kuźwa, wyjechać z rajki. Litwin mu nie chciał, kurde, wyjechać z rajki. Znaczy cofnąć w tej rajce, żeby on mógł cofnąć sobie. Masakra. Jakie tu są szopki. Dobra, grunt, że udało się nam. Możemy lecieć. O, patrzcie. To jest wszystko do Polski, kuźwa. Polskie ciężarówki. Stają jak mogą tylko. Żeby tylko pauzę zrobić. Masakra. Dobra, nic. Lecimy. Widzimy się. Nie no, pauzy żadnej po drodze nie mam zamiaru już robić. Więc widzimy się już na rozładunku typowo. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w tej miejscowości Neugeldorf. Neugo, Neugodorf, czy jakoś tak, na magazynie Bikerstocku. Nie wiem, kurwa, jakie firmy już mam, że tak powiem, wysrane. Powiem wam, że byłem tu o szóstej trzydzieści, pół godziny jej szukałem.
Ona jest tam. Tam jak ta droga idzie. To jest kuźwa jakiś P G R opuszczony. Bóg wie co. Powiem wam, że przez przypadek tu kurde dojechałem na ten rozładunek. Eee, bo pojechałem kurde. Zaraz wam pokażę, gdzie ja stałem. Bo to, to jak się Niemca pytałem, to on mi e, pokazywał, ja to, go, ja to widziałem z, z drogi. Ten magazyn. Znaczy tą ruderę. Tak jak tam ten dom macie. A to z ciężarówki wam pokażę, będzie lepiej widać. Dobra, masakra. O! Ten dom, który tam widzicie, ja za tym drzewopłotem byłem ciężarówką, bo tam mnie poprowadził e, adres. E, I było już coraz bardziej ciaśniej. Nie, nieprzejezdne dla ciężarówki. Niemiec akurat śmieci wy, wy, wyrzucał z pieskiem. Pytam się go o, o tą właśnie kurde ulic, y, ulicę, Haupte Straße, o firmę Birkenstock. To on mówi, że to tu. Mówi, te okna jak widzę, to jest tu. I wycofywałem do tam, gdzie jest kościół. Tam za kościołem jest taki duży plac i tam się chciałem nawrócić. I Niemiec szedł i pyta się, mówi, co ja szukam. Ja mówię, że takiej, takiej firmy, takiej a, a, e, trasy. I mój ogromny plus taki był, że to był pracownik, który szedł tu do pracy i on, kurde, mnie tu pociągnął. I tu tą bramę otwierał. Masakra, powiem wam. Dobra, jedziemy do... E, za chwilę wam powiem gdzie. Dobra, moi drodzy. Jedziemy się, kurde, ładować do Kodensdorfu. Będziemy mieli załadunek w Kodensdorfie. Ale jeszcze wam też nie powiem, e, co będziemy ładowali. E, tak za bardzo. E, I tak dalej. Ale e, iż mianowicie mamy tam pięćdziesiąt kilometrów do lotu i pięćdziesiąt pięć minut. E, jazdy teraz pokazuje nam czterdzieści dziewięć minut. E, więc może coś uda nam się zbić. Może nie, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Ale na pewno jedziemy do Kodensdorfu, pięćdziesiąt kilometrów do lotu mamy. E, no, więc szansa na białych była taka, że mogliśmy do domu pojechać. Ale po co? Prezes musi, kurde, wyrzeźbić sobie dodatkowy, kurde, fracht. I tak to właśnie wygląda. No nic nie poradzimy już na to. Oh, powiem wam, że kuźwa się tak zmęczyłem, że szkoda yy, gadać i nie mam weny na nic. Nie dość, że kurde o tej drugiej pięćdziesiąt pięć żeśmy wystartowali. Na szóstą trzydzieści byliśmy. Cały czar, kurde, prysł.
Po trzystu metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Z drugiej strony w sumie nie wiem. To i tak chyba nawet wyszło dobrze, że i tak szukałem. Bo nawet jakbym trafił od razu, to bym musiałbym Bóg wie ile czekać na tego gościa, nie?
To więc z jednej strony się fajnie udało, że akurat szukałem tej firmy
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
i tak dalej. No, tak to właśnie wygląda. E, Ja tą drogą nie jechałem. Nie pamiętam tego ronda tu. He, kurde, to jest najlepsze jeszcze w tym wszystkim. Tego ronda tu nie pamiętam. Dobra, mało ważne. Dobra, lecimy na załaduneczek. Widzimy się na załaduneczku typowym. Moi drodzy, my jesteśmy w Kondensdorfie, ale nie jesteśmy jeszcze na firmie. Musieliśmy zjechać tu na C P N A, bo do firmy ogólnie mieliśmy trzy minuty. A najlepsze w tym wszystkim, że trzy minuty to nam zostało jazdy do czterech trzydziestu. Robimy pauzę. W sumie to już ją praktycznie kończymy. czterdzieści trzy minutki już za nami. Jeszcze dwie trzy minuty i będziemy jechali się ładować. A do rozładunku, no szkoda, że jesteśmy przy granicy polskiej, nie? A do rozładunku musimy aż tam dojechać. Mamy sto dziewięćdziesiąt dwa kilometry. Eee, w teorii powiem wam, że jak dobrze pójdzie, no to jeszcze dzisiaj powinienem się zrzucić. Więc będę miał czas e, super fajny. A jeśli nie, no to jutro trzeba będzie się zrzucać z rana, ale już wtedy wiem, sprawdziłem, jadę pod rozładunek, pod, pod bramę w razie W, tam stać i czekać. A będziemy ładowali, moi kochani, drzewo. Tak jest, dobrze słyszycie. Będę ładował pierwszy raz, kuźwa, odkąd w tej firmie jeżdżę drzewo w Kodensdorfie. Pierdyle. Nigdy nie ładowałem tu drzewa. Jedyne w tej firmie, co ładowałem, to ładowałem do e, pelet. Ładowałem pelet wtedy, co w Görlitz się zrzucaliśmy i przyjechaliśmy do H S Timber, żeby ładować pelet i na bazę z tym. Ale drzewa nigdy nie ładowałem. Tak samo jak yy, pierwszy raz byłem w ogóle w tej firmie, co nie? <laughs> To było mocne. No, tak to właśnie wygląda. Webasto hu huczy, bo kurde strasznie zimno. E, no nic, w sumie już czterdzieści pięć minut. Możemy fafika palić. O, proszę bardzo, fafik odpalony. I za minutkę sobie ruszymy. A mamy stopni dwanaście i pół, ale kurde powiem wam, że normalnie jakby było z dwa trzy stopnie na plusie, e, na plusie, dobrze, dwa trzy stopnie. No, dobra, nic. E, widzimy się już na firmie typowo, jak wjadę. Mam nadzieję, że uda mi się coś ponagrywać. To by było kurde dobrze, nie? No. A jak nie, no to trudno. To nie będzie nic. Dobra, moi drodzy. Jesteśmy w trakcie załadunku. Na chwilę mi cztery pakiety załadował. I czekamy na kolejne pakiety. Może mam nadzieję, że się uda coś tutaj, że tak powiem, z partyzanta nagrać.
Bo tu nas Polak ładuje, więc może coś z tego będzie. Byłoby miło, nie? To właśnie będzie, moi drodzy, wyglądało. Jazda bez trzymanki. Pasy w górze. Masakra. Nie wiem, czy ja dzisiaj dam radę rozładować. Dlaczego? Dlatego, że prawdopodobieństwo obstawiam, sami widzieliście, jaki to jest duży, potężny widlak. Więc tam obstawiam, że będzie rozładunek z dwóch stron. Więc szanse marne są, żeby tu cokolwiek, kurde, ugrać. Jeszcze jest młoda godzina, ale powiem wam, że ciężko, ciężko będzie, naprawdę. No nic. Bierzemy się do, yy, za chwilę do skakania jak małpa, <laughs> żeby pasy po, poprzewlekać. Dobra, powiem wam tak. E, będziemy zaraz za chwilę skakać. Niestety już nie nagram wam nic, e, bo mi się odezwała, że bateria mi pada. Właśnie idę do ciężarówki to zanieść, żeby mi się ładowała e, kamera. E, no i po prostu jak się skończę ładować, pospinać, to się odezwę do was. I tyle, no, co mam więcej powiedzieć. Skończone ładowanie. To jest kuźwa masakra. Tyle pasów. Ja jeszcze w życiu nie załado- nie zapiąłem. Przecież to jest jakieś nieporozumienie, moi drodzy. Czekajcie. Tutaj trochę z tą klamrą jest kijowo. Ale dobra. Nie wiem po co kuźwa na krzyż tam z tyłu kurde zrobiłem, no ale nic nie, nie zrobimy. Masakra, tyle pasów na sto dziewięćdziesiąt kilometrów, co nie? No ale dobra. Eee, czekajcie, zapnę firany, zaraz się odezwę na pewno. I tak sobie jedziemy tymi kanałami, tak sobie jedziemy, no i kurde, mamy trzy kilometry do e, rozładunku e, tych desek, Bóg wie czego, co to jest. No ale jedna rzecz mnie kurczę tak zastanawia, bo sobie tak jadę tymi kanałami, jadę.
I najgorsze jest to, że tu nie było żadnego kurde parkingu w razie W, że jeśli nas rozładują, żeby gdzieś sobie tu stanąć. Nawet jak nas nie rozładują, powiedzą nam na jutro, to ja nie mam gdzie tu stanąć za bardzo. Nie ma żadnego parkingu. Licząc e, trzeba będzie na to, że tam po prostu gdzieś przy tej firmie e, jest możliwość e, przykucnięcia sem, e, pauzuni zrobienia. Bo tak to powiem wam szczerze, że to jest paranoja. Nie ma totalnie nic. E, od momentu, kiedy z A trzynaście tam w Liebenau e, zjechałem na landówkę, to tak jedziemy sobie siedemdziesiąt kilometrów kanałami. Nie było żadnego parkingu. Ani z żadnej zatoczki takiej ala w lesie, nic. Totalnie nic. Ja jestem w szoku i zaczynam się zastanawiać, czy w ogóle dobrze zrobiłem, że ja tu się w te kierunki e, aż tak wybrałem. E, no ale cóż, no człowiek chciałby kurde do domu e, jak najszybciej, no ale no niestety, jeszcze najgorsze w tym wszystkim jest to, że oni nawet nie mają kurde żadnego zlecenia, oni nic nie mogą znaleźć na giełdzie. Oj, kurde, szkoda gadać, że tak powiem. No nic, no. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, za chwilę się, kurde, że tak powiem, odezwę, jak będziemy już bliżej tej firmy. I kurde, jeden mnie chciał puścić, ja go puściłem, a ten kuźwa wyhaczył, że będę ruszał, to musiał nagle przyspieszyć sobie, co nie? Masakra. E, mamy o sześćset metrów do tej firmy. No i powiem wam, że nawet tutaj, kurde, na chwilę obecną nie ma gdzie, kurde, przykucnąć. Przecież to jest katastrofa.
Po dziewięćdziesięciu metrach skręć w lewo.
A, i my tu w lewo będziemy kręcić. Dobra, super.
Skręć w lewo.
Zobaczmy tutaj, co się dzieje. O, powiem wam, że jest czat komandos. Tu nie ma gdzie stanąć, patrzcie. Są tu ala takie parkingi, ale jest ciężko, żeby tu coś stanąć. Ulala, no to żeśmy sobie narobili. Ewentualnie to tu mamy po lewej stronie. Taką nawet w miarę, kurde, ten, zwężkę, zatoczkę.
Po stu metrach jedź prosto. Następnie miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Yy, ale tak ogólnie to powiem wam, że szału nie ma z tego, co ja, co ja tu widzę.
Jedź prosto. Następnie miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Yy, tu gdzieś jest ta firma.
Po stu metrach miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Tu gdzieś jest ta firma.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Lagerwarenname. No, tylko że ona jest zamknięta. Jeszcze lepiej.
Oho. Dobra, jedziemy na obczajkę tu w razie W. Czy gdzieś tu kurde coś idziemy e, wykombinować. Czy tak nie bardzo. Na pewno muszę stanąć i zrobić se siku. Dobra, staniemy sobie tu na razie. Bo ja się muszę odpryskać. Kurwa mać. Na skrzynię manualną mi się kurwa wbiło jeszcze. Masakra. Dobra. Ole mi się siku chce normalnie, szkoda gadać. Zaraz się widzimy. Najgorsze jest to, że nie mam gdzie tu za bardzo zawrócić. E, I tak rzeźbię teraz temat. Tu musimy gdzieś chyba w prawo, widzę, pojechać.
Skręć w prawo.
No. No dobra, pojedziemy tu w prawo. Zrobimy sobie maraton. Tam mniej więcej już wiem, gdzie jest ta firma. To po prostu się tam, kurde, koło nich zatrzymam. E, I pójdę, kurde, zobaczyć, bo była, kurde, ten, ale brama była zamknięta. Kurcze pieczone. I teraz, kurde, cięż słabe, szkoda, kurczę, że tak powiem, że nie wyjdzie nam rozładunek. No niby do e, siedemnastej niby pracują, niby. Tu mam tak, mam od siódmej do szesnastej rozładunek, ale później mi napisali, że niby do siedemnastej i teraz, kurde, powiem wam, nie wiem komu, kurde, tu wierzyć. Masakra. Dobra, nic, ja się tutaj, kurde, nawinę, bo to jest wszystko po drugiej stronie, ja się muszę tutaj obwinąć. O, w razie W już wiem, gdzie trzeba przy... A nie, to są domki jednorodzinne, dobra. To tu jednak nie przyjadę.
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź
Dobra, dam wam z relację później. No, moi drodzy, powiem wam, że jesteśmy, delikatnie mówiąc, w czarnej dupce. Chciałem się wybrać do sklepu. No, to się kuźwa wybrałem. Nie przewidziałem tego, że e, tam była droga w lewo i za płotem. Mapy Google pokazywało mi właśnie, żeby iść ten, tą drogą. I Skręcić w lewo, a tu wyrósł mi płot. Teraz próbuję coś sobie wyrzeźbić i dojść do jakoś do sklepu. Ale nie wiem, czy mi tu coś, kurde, się uda. Nie znam terenów. Tu droga jest. Niby z tego co widzę, według tej drogi to w lewo trzeba pójść. No trochę naokoło pójdziemy, no ale dobra. No nic. No, a, zechciało mi się, kurde, sklepu, nie wiem, na cholerę. Jutro do domu człowiek przecież zjeżdża, no ale dobra, kupimy sobie na śniadanie jakąś parówę, pasztet i tyle. Teraz nie wiem, czy ja tu tędy dojdę. Bo tu niby według Google, jak idę i patrzę, to niby tu w lewo. Ale jak to będzie, to powiem wam szczerze, że nie wiem. No dobra. Idziemy. Coś wyrzeźbimy za chwilę. Masakra. Dobra, let's go, moi drodzy. Idziemy.
Back, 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 back. We're back from the dead, dead, dead.
Are you ready? Let's go, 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 go.
Back from the dead.
We're back from the dead.
Hell yeah.
We're back from the dead.
Back from the dead. Back from the dead.
No i dobra. Doszliśmy do sklepu. Fajnie, super. Trochę naokoło, no ale pół biedy. A ogólnie najlepsza jest ciekawostka taka. E, ciekawostka jest taka, że my za tym, przez ten mur powinniśmy przejść. Nie wiem jakim cudem, ale okej. No tam właśnie jest droga. Teraz jak patrzyłem na goglach, to tamtędy powinniśmy przejść. Stamtąd, no ale no cóż, o, jakąś cenę mają. Kurde, butelki mogłem wziąć po, po okoli. Kurde, już to by było z dwa euro. Aj, dobra. Do dwudziestej czynne. Super. Fajnie wiedzieć. Wchodzimy do netto. Dobra, moi drodzy. Ja ze sklepu już wyszłem, doszłem tu pod swoją firmę. To jest tutaj, co ja myślałem, że jest firma zamknięta, a w rzeczywistości biura są, biura są gdzie indziej. E, I powiem wam, że tam gdzie stoję, to tam zaparkowałem, przyszłem tu z buta. E, tak jak wam mówiłem, że się później odezwę. E, przyszłem tu na obczajkę i weszłem tutaj w tą bramę. Zaraz wam pokażę. Zaraz tylko muszę do, musimy dojść tam, że tak powiem. O, tutaj w tą bramę żeśmy weszli. No jutro będziemy mieli trochę na ciasno tu wjazd, bo tu w prosto i w prawo. W prawo trzeba będzie pojechać. No i poszłem tam do biura. Mówię, że rozładunek mam. Mówię Holz, czyli drzewo. Eee, i tak dalej, i tego. Oni mu wzięli papiery. No i babka, babka mówi do mnie, że nie rozładują mnie dzisiaj, bo iż mianowicie mam termin na jutro, e, bo w system wrzuciła, jest na jutro jestem awizowany, więc jutro mam sobie podjechać na siódmą rano. Z drugiej strony nie dziwię się im, bo według Google i na biurze informacja jaka była, to pracują do piętnastej trzydzieści, a ja byłem piętnaście po trzeciej. No to z drugiej strony się nie dziwię, no do domu chcą tak iść. No. Więc z jednej strony się im nie dziwię, że tak jest. No nic. Jutro po prostu sobie wstaniemy, wypijemy kawusie, zawędrujemy sobie z buta na spokojnie i będziemy działać. No. Jest kurde taka już godzina, że ode mnie dziewczyny z biura poszli do domu. Ostatnia wyszła o siedemnastej razem z moim szefem, więc zlecenia nie mam na jutro, więc co za tym idzie, że jak się rozładuję, to będę musiał z powrotem tu wyjechać i poczekać kurde pewnie do dziewiątej. Może coś akurat znajdą, a jak nie znajdą, to na bazę stąd mamy dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Eee, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, bo sto dziewięćdziesiąt mamy do Kodesdorfu i z Kodesdorfu tam resztę mamy do bazy.
O. I tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Więc szansa jest, że do dwunastej w południe będziemy w domu przy dobrych wiatrach, a jeśli coś mi znajdą, no to będziemy wieczorem. No niestety. Dobra, moi drodzy, ja już do, do, doczłapuję się do auta, więc życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia, zależy kiedy to oglądacie. No i widzimy się już w kolejnym dniu. Pozdro.